To nie mój ojciec. To moje odbicie.
Nie. Przypatrz się. Widzisz? On żyje w tobie.
Simba!
Ojcze.
Simba, zapomniałeś mnie.
Nie. Nie mógłbym.
Zapomniałeś, kim jesteś, więc zapomniałeś mnie. Spójrz w głąb siebie, Simba. Nie zapomnij, kim naprawdę jesteś. Musisz zająć należne ci miejsce, synu.
Jak mogę tam wrócić? Jestem inny niż byłem.
Pamiętaj, kim jesteś. Jesteś moim synem i prawowitym królem. Pamiętaj, kim jesteś.
Nie, proszę. Nie opuszczaj mnie!
Pamiętaj, pamiętaj,
Ojcze! Nie odchodź.
pamiętaj.